Mecz w Olsztynie był powrotem dla dwóch piłkarzy, którzy w poprzednim sezonie bronili barw Stomilu, Marcina Warcholaka i Grzegorza Lecha.
W tygodniu może mi towarzyszyły jakieś emocjonalne rozterki, jak to tam będzie wyglądało.
Nie wyglądało najlepiej, bo Lech przy każdym kontakcie z piłką był wygwizdywany przez olsztyńską publiczność i tak przez cały mecz aż do opuszczenia placu gry w 69 minucie. Do tego czasu ani Stomil, ani Arka nie porwały kibiców poziomem spotkania. Nawet mimo tego, że olsztynianie od 23 minuty prowadzili 1-0 po samobójczym trafieniu Łukasza Kowalskiego. Taki wynik utrzymał się do końca meczu.
To Arka prowadziła grę, to oni grali w piłkę, a my tak naprawdę cechami woli wywalczyliśmy te 3 punkty. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, ponieważ mamy 4 mecze bez porażki.
Stomil stworzył sobie jedną sytuację Piotrka Darmochwała, której nie wykorzystał, a tak nic innego nie pokazał.
Wspomniana akcja miała miejsce w 51 minucie. Stomil po skutecznej grze w obronie mógł zapisać na swoje konto 3 punkty, które pozwalają objąć fotel wicelidera rozgrywek.
Akurat w tym sezonie jesteśmy bardzo pewni siebie. Chcemy zdobywać te 3 punkty w kolejnych meczach, ale wiemy, że tych meczy jeszcze jest bardzo dużo do rozegrania i na razie do sytuacji w tabeli podchodzimy bardzo spokojnie.
Kolejne spotkanie Stomil Olsztyn rozegra w środę w Siedlcach z Pogonią.